Raport Rządowego Centrum Bezpieczeństwa z osiemnastego marca w sprawie Brzegów jako lokalizacji Światowych Dni Młodzieży zdecydowanie pokazywał, że tam ta impreza nie powinna się odbyć. Odpowiedź znowu magister Adam Marek Panuś, sekretarz gminy Wieliczka, w zasadzie dokładnie taka sama jak poprzednia. Żądane przez Pana informacje nie są informacją publiczną w rozumieniu wskazanej powyżej ustawy, a jednocześnie brak jest podstaw do udzielenia żądanych przez Pana wyjaśnień na podstawie artykułu sześćdziesiątego trzeciego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, ponieważ Konstytucji z małej litery, nawiasem mówiąc, ponieważ Pana pytanie dotyczy sytuacji osobistej osób wymienionych w Pana piśmie. Urząd Miasta i Gminy Wieliczce uprzejmie zawiadamia więc o tym, że brak jest zasadności do udzielenia żądanej przez Pana y, informacji. Skierowałem zatem pismo do kardynała Stanisława Dziwisza z dwudziestego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku o sporządzenie doręczenie wyjaśnienia, czy jest członkiem rodziny burmistrza miasta i gminy Wieliczka Artura Kozioła. No i oczywiście też nie otrzymałem y, żadnej odpowiedzi. No i Artur Kozioł, proszę Państwa, w nadchodzących wyborach dwudziestego pierwszego października znowu będzie się ubiegał o urząd y, burmistrza Wieliczki. Wieliczka, posłanka Urszula Rusecka kandydatką na burmistrza. Nie tylko. Z informacji na dziś wynika, że kandydatów na burmistrza Wieliczki będzie tej jesieni co najmniej dwóch, bo walkę o reelekcję zapowiedział już także Artur Kozioł, szef miasta od dwa tysiące szóstego roku. Czy mną się powinna zająć A B W, a nie aby kardynałem Dziwiszem, że ryzykował zdrowiem i życiem trzech milionów ludzi z całego świata na żywca, trwając w decyzji, że przeprowadzi Światowe Dni Młodzieży tam, gdzie mu wszyscy eksperci, profesjonaliści, zawodowcy odradzali.